Regionalna Sekcja Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność w Częstochowie przy współudziale Regionalnego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli W O M od kilku miesięcy stara się wesprzeć wszystkich nauczycieli, którzy na co dzień mają problemy z trudną młodzieżą. W ich rozwiązaniu ma pomóc cykl seminariów pod nazwą Akademia Wychowawcy.
Rola i sposób funkcjonowania instytucji wspierających nauczycieli wychowawców to temat kolejnego seminarium z cyklu Akademia Wychowawcy, które przygotowano w auli częstochowskiego W O M u. W ten sposób Regionalna Sekcja Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność stara się pomóc pedagogom w ich wychowawczej, często bardzo trudnej pracy.
To już najwyższy czas, żeby o tym wszystkim mówić, czyli o tym, że problemy są, że nie można o nich zapominać, nie można ich podgarniać pod dywan, że należy je po prostu rozwiązywać i musimy jako środowisko zacząć sobie z tym radzić, ale również musimy o tym głośno mówić.
Do udziału w Akademii zapraszani są specjaliści z różnych dziedzin. Tym razem na pytania uczestników seminarium odpowiadała sędzia Anna Maria Wesołowska, znana z programu telewizyjnego. Od wielu lat wspiera nauczycieli poprzez wydawnictwa, których jest autorką.
Przede wszystkim opisuję rzeczywistość, ponieważ zależy mi, aby młodzież zrozumiała, że za każdym przestępstwem, że za każdym złym czynem kryje się czyjaś krzywda, ale jednocześnie odpowiedzialność, że za rozbój można trafić nawet na piętnaście lat do zakładu karnego. Staram się również przekazać pewną wiedzę nauczycielom, w jaki sposób reagować na złe zachowania młodzieży, na przejawy demoralizacji, na wagary, na agresję, na złe słowa. Że lepiej walczyć profilaktyką, niż później no, patrzeć na skutki tego, co się dzieje.
Proszę Państwa, jest nam tym bardziej miło, że pani Anna obchodzi dzisiaj urodziny. Życzymy wiele, wiele dobrego.
Sędzio, mokre mam ręce. Wszystkiego najlepszego. Wytrwałości w pani pracy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Piękne. Dziękuję, bo film też mnie zaskoczył. Naprawdę widziałam pierwszy raz i no bardzo miły. Nie widziałam tych zdjęć nigdy w życiu. <laughs> Dziękuję.
Zapraszamy. Drugim naszym gościem, którego Państwu już spieszę przedstawić, jest pan sierżant sztabowy Jarosław Praclewski z Zespołu do Spraw Nieletnich i Patologii Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej w Częstochowie.
Zanim dopuszczę, dopuszczę naszych wspaniałych gości do głosu, proszę Państwa, ustalimy, że nasi goście będą zabierać głos. Oczywiście pani, panią
Nikt wam nigdy w życiu nie powiedział i nie powie, nie przyzna się ani żaden polityk, ani żaden senator o tym, że to, co się dzieje u nas z młodzieżą, to jest normalny wpływ tak zwanej y, zmian politycznych, traum i tego, co my przechodzimy, a więc w całości transformacji. Na Zachodzie nazywa się to syndrom pierwszego pokolenia. Pani sędzina mówi o to cyberprzemocy. No jest jeszcze gorzej. Myśmy po prostu nauczyła się nasza młodzież korzystać z komputera, który jest ważniejszy niż reszta życia. Oni twierdzą, że jak ten mały ekran szklany im powie, to jest wszystko prawdą. To ta to znajdują. Ja na przykład prowadząc zajęcia zawsze byłem zbulwersowany niektórymi zachowaniami młodzieży, ale później zawsze wychodziłem z założenia, że oni w jednej stronie mają rację, bo kto ich ma nauczyć? Kto im to powiedział? Luźno, proszę Państwa, nie bójcie się rozmawiać z młodzieżą na trudne tematy. Nie wierzcie, że rodzice będą rozmawiać. Rodzice załatwiają sprawę bardzo prostym systemem. Idź, wyjdź, masz dwie dychy. Zajęciach. Bardzo przykre jest bardzo chłodne podejście nauczycieli do ucznia. Nie pytacie się, o co chodzi. Szczególnie młodzi wychowawcy.
Ja tu mogę zaprotestować?
W większości.
Nie. <laughs> Bo to jest tak, jak słyszę, że ktoś, kto uczy młodzież, mówi, sam popalałem, oni to traktują, popalał i wyrósł na człowieka. Proszę Państwa, ja mówię tak, jeżeli mówisz y, komukolwiek, a jesteś na świeczniku, że popalałeś i wszystko jest okej, to masz żółtą kartkę. Ja młodzież to interpretuje w jeden sposób, tylko w jeden. No nie ma problemu, tak jak my to w życiu widzimy. No przecież brał i żyje, no o co chodzi? Nikogo nie okradł.